Księciuniu! Znam takiego księdza, który ma Snapchata. Serio wam mówię, ma Snapchata.
Bożenko! Księciuniu! Jak tam twój Toady?
Gdzie mnie z tym szprejem, gamoniu? Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, ja jestem Kasy, witam was w kolejnym odcinku na PYLife. To jest, ja bym to nazwał y, drugą część poprzedniego odcinka, bo to jest z, y, ten odcinek znowu jest związany z perkiem, czyli z Perennialem czy Perasem, jakby to mógł nazwać. I teraz jestem w Los Santos, jadę po e, tego cudaka. E, jest on w przechowalni w Los Santos i jedziemy po niego. Dobra, tutaj, tutaj się wjeżdża. No i tak. Hmm. Jak chwila jest ze dwu. Dobra, jestem. Już jestem, bo ten trochę mi to przycinało. Zapomniałem pewnego. O, kangowy ten. No to wbijaj. Właściwie to wczoraj, właściwie to wcześniej nie wiedziałem, że... Yy, nie. Wcześniej nie wiedziałem, że będę robił taką drugą część na, na temat perka. Chciałem po prostu zrobić yy, drugą część po prostu. I teraz tak. Idziemy sprzedać perka. I tutaj tak, tysiąc siedemdziesiąt euro, tak? Yy, to zrobię tak. Postawię samochód i muszę sprawdzić, jaki ma podatek. I jeśli będzie miał jakiś podatek, chyba sto pięćdziesiąt dalej ma. <clears throat> Więc no, jeśli będzie sto pięćdziesiąt podatku, to pewnie tysiąc siedemdziesiąt, to pewnie go sprzedam za tysiąc trzysta. Dobra. Właściwie to postawię go tutaj na chwilę.
Ech, wybaczcie, muszę to napisać. Dobra, na chwilę go postawiłem. Tylko dlatego, że chcę wiedzieć, jaki ma pod, e, ile podatku ma ten e, Perennial. Zobaczmy. sto pięćdziesiąt. Dobra, to jakieś tysiąc siedemdziesiąt. Za tysiąc trzysta go wezmę. Dobra. Problem w tym, że tu jest kilka pojazdów i nie chcę, by ktoś mi zajął. No teraz jest okazja. No Jezu, jak trochę mi tu laguje. A tylko dlatego, że tu jest dużo osób. Dobra. No i zobaczmy. Nagrywam i... No i tak, poczekaj, tutaj mam coś nie... Dobra, już niech napiszę, że nagrywam, ale już nie wiem jak. P M off. No i zaczek-, zobaczmy, czy ktoś kupi. Może będzie szybko, może ten sobie zakupi, nie wiem. Nie, w siedem chyba nie użyję. Nie, raczej nie, bo nie będę widział. No, poczekajcie, bo mi tu... O. Kupię wóz. No, niektórzy piszą tak, kupię wóz, a potem wpisuję za tysiąc ileś.
Księciuniu! Mam takiego księdza, znam takiego księdza, przepraszam. Eee, znam takiego księdza, który ma Snapchata. Serio wam mówię, ma Snapchata. I nie tylko ja to potwierdzę. Eee, kto ma jeszcze? Powiedziałbym kilka osób, że wie, że ten ksiądz ma Snapchata, ale cóż, ja tutaj nie będę, jakby to powiedzieć, e, poniżał, czy z innym związane, żebym po prostu przypału nie robił temu księdzu, ani ja sobie. Tylko powiem wam, że jeden ksiądz ma e, Snapchata. Dobra, bierę, okej. No cóż, myślałem, że jednak ciężko będzie ze sprzedażą, a jednak można jeszcze sprzedawać takie perki, pereniale czy perasy, ale już w takim bardziej, bardzo droższej cenie. Dobra, mam nadzieję, że kupi. Mogłem to napisać później, ale jakby napisałem to od razu, że myśląc, że na pewno już kupi i wtedy bym mu coś takiego kliknął, ale tak pomyślałem, że jak już kupi, to od razu ucieknie. Dobra, mam nadzieję, że kupi. trzydzieści euro dostałem od księciunia. No mogę tylko, no... Mm, niech on y, kupi ten samochód. To jeszcze raz mówię się. A, dziękuję. No to pójdę mu ten. Pójdę mu namalować. No i po namalowaniu kończymy ten, y, drugą część y, odcinka. Mm. Szkoda, że nie wiem zbyt bardzo, tak średnio bym powiedział, jak to inni mówią.
Dobra, mam nadzieję, że będzie wiedział już teraz. A, te klikadła. Ograniczenia. Kiedyś to mnie naprawdę denerwowało. Grałem sobie kiedyś na L S S. No, zatankuję sobie. Kiedyś grałem na L S S i nie wiedziałem, że ograniczenia prędkości klikałem sobie po prostu kliknięciem myszy. I dowiedziałem się dopiero wtedy, kiedy już grałem na Play Your Life'ie. A już L S S nie istniało. Grałem sobie na L S S i jeżdżę holownikiem, byłem wtedy w służbach miejskich. Jeżdżę, jeżdżę sobie holownikiem, jeżdżę, jeżdżę. Jakieś ograniczenie prędkości. Myślę sobie, ktoś zwalnął chyba mi z automatu. Coś z automatu, może gdzieś ograniczenie dodali administratorzy, jakiś skrypt czy coś z tym związanego. I tak, jeżdżę, jeżdżę, znowu kliknąłem ten, y, myszkę i teraz... I wtedy miałem ograniczenie do dziewięćdziesięciu, potem do sześćdziesięciu, a potem jeździłem do trzydziestu kilometrów. Ja myślałem, że po prostu, nie wiem, admini mi jaja robią czy co. A tak się okazało później, że jak już zacząłem grać na Player Life'ie, to na pewno te, te kliknięcie myszy, po prostu klikałem myszą, a tak naprawdę wtedy, co to było? Ja jeździłem i to, znaczy jeździłem i tak dalej, ale grałem na laptopie. Miałem touchpad, miałem go obok. I po prostu jak klikałem na przykład spację, to mogłem sobie kliknąć przypadkiem kciukiem, yy, w touchpad i no niestety. Tak mi wyskakiwały ograniczenia. <clears throat> Nie wiem, gdzie on jedzie, ale może ten jedyną tą drogę zna. <clears throat> Dobra, to niech jeździ. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja no, też tak czasem jeździłem, ale w bardziej skomplikowanym, yy, w bardziej skomplikowanej sytuacji. Nie, że tak po prostu jak najszybciej. Tylko jeśli była jakaś sprawa obok, to tak jeździłem. <laughs> Można? Można. I tu w prawo. I tak, jeździmy, jeździmy.
Mam nadzieję, że nie dostanę warna za to, że ktoś prosi o P M on, <clears throat> bo włączyłem. Ktoś mi napisał, że weźmie za tysiąc. Za tysiąc to już możesz kupić od cygana, tylko trochę więcej. Więc no. Dobra, dziewięćdziesiąt dwa tysiące, nadal jest to. Myślę, że cena była nawet dobra. Ja to większość tam na giełdzie to ja widziałem ze, z dziewięćdziesiąt trzy K albo dziewięćdziesiąt cztery K przebiegu to, więc no. Ja, ben, ja miałem za dziewięćdziesiąt dwa K, a już tak prawie dziewięćdziesiąt trzy tysiące jest. Dobra. <clears throat> Sprzedałem kadronę. Tak sobie trochę pojeździłem na perku i no trochę tam zarobiłem, trochę. Ale dzięki temu mam materiał. Więc mógłbym, mogłem wam pokazać, gdzie, kiedy tak, mm, tak czasem respi się perek. Czy jakaś piętnasta, chyba trzydzieści, coś takiego związanego. Kur... Co jest? Cześć. Mnie zaraz szlak jasny trafi. No tu, tu w lewo, dawaj, tu w lewo. Zapomniałem, że można malować bez tego, bez skina. <clears throat> Dobra, i malujemy. Nadal mam mecha, jeśli co, więc yy, jeśli do naprawy, to na pewno niedługo mech F C będzie tak popularny tylko dlatego, że ja tam nagrywam i tam jestem, no. Nie wiem, może on będzie chciał jeszcze inny. H M M M M. Takie H M M M. Gdzie mnie z tym szprejem, gamoniu?
Trochę nie zrozumiałem. Jakie jest zajebiste do tego włosu, zapłacę. Trochę nie zrozumiałem. Hmm. Może taki zielony? Aha. Ja pierdolę znowu. <clears throat> Może on coś pisze. A, dzięki wielkie. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie ten kanał. No i cóż, pokazałem przykład, kiedy cygan jest, kiedy respi się perek, jak najlepiej sprzedać perka, no i chyba wszystko. Tu to powiedziałem. Kolejne, co wam pomogłem, na pewno też jeśli chodzi o naprawę, ile kosztuje część danego pojazdu. Nie we wszystkich może jeszcze pokazałem, ale niedługo może pewnie tak. A więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!